Wtedy, bo ci ucieka nam samochód z pasa troszeczkę, tak? Dobrze. Czyli takie na razie przygazowania, no i dobrze. I dwie ręce na kierownicy, dobra. Tutaj wiadomo, że jest przejazd kolejowy, trzeba było się upewnić, ale ja na, na, na tą chwilę za panią to robię i proszę, na, się, na razie skupiamy się na tej technice. Ale nam za bardzo ta jazda u, u, osłabła. Tak. Tak. Ucieka nam samochód. Dobrze. Cały czas myślimy o tym, że trzeba, samochód zna, musi się znaleźć w torze. No dobrze. Korygujemy, korygujemy. Jak widać, droga, droga nie jest cały czas idealnie na wprost, prawda? Ona idzie raz w tą stronę po łuku, raz w drugą stronę po łuku i musimy korygować. Ja mam prośbę, żebyśmy to korygowanie było takie krótsze, bo u pani korygowanie, pani Iwono, jest takie, takie, proszę zobaczyć, takie długie i pani tak długo, a my musimy troszeczkę reagować tą kierownicą szybciej, delikatnie. Czyli krótsze ruchy kierownicą, takie gęściejsze. Gęściejsze ruchy kierownicą. Tak. Gęściejsze ruchy, tak jest. Tak jest. Dobrze. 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 Bardzo dobrze. I wyprzedzamy coś wzrok przed nami, co się dzieje przed nami. Bardzo dobrze. I coraz, co będzie teraz najważniejsze?
Może posłuchaj.
Tak, hamować. Tak jest. I odpuścić na raty. Tak. I co teraz ważne? Proszę zobacz, odpuść ten hamulec teraz, bo teraz ważne było, żeby się skupić na kierownicy. Czyli tą uwagę przekładamy, bo uciekał nam samochód w prawo mocno, czyli odpuszczasz ten hamulec, już zadziałaliśmy wcześniej hamulcem. Dobrze, teraz znowu powracamy. To się tak przeplatać będzie. O, i znowu z daleka widać czerwone, czyli tak.
Trzeba będzie
I co, zobacz, co jest teraz najważniejsze dla nas? Hamulec czy kręcenie?
kręcenie.
Kręcenie troszeczkę było ważne teraz, ważniejsze. I teraz co trzeba będzie? Znowu ważne?
Przyhamuj.
Hamowanie, ale przy okazji zobacz, że musisz krótkimi ruchami korygować tor jazdy. I tak. I puścić znowu delikatnie i znowu. Taka zabawa, widzisz? O, o. I teraz troszeczkę mocniej. Czyli jedna, nie jest źle, tylko musimy przekładać tą uwagę. Raz na to skupiasz uwagę, raz na to. To jest ważniejsze, raz kręcenie, raz hamowanie będzie ważniejsze. To zależy od sytuacji. A korygowanie toru jazdy, krótkie ruchy, cyk, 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 co chwilę. I mówię, patrzymy daleko do przodu i będzie ok. Później, jak już zacznie to wychodzić, to trzymanie toru jazdy i tak dalej, będzie instruktor dokładał inne elementy, które będą ważne w prowadzeniu pojazdu, dobrze? Na razie nie musimy.
Pamiętaj jedną sprawę, że najważniejsze, sprawa numer jeden generalnie, to jest kierownica. Nie zrobimy tutaj wypadku ani żadnej stłuczki, jak yy, mocniej przyhamujemy na przykład, prawda?
Tak.
Tutaj nie. Natomiast jak zły tor jazdy będziemy trzymać, to wtedy możemy coś narozrabiać. Chcemy jechać. Tak jest, bawimy się z tym gazem. Nie od razu tak, tak tylko po kawałeczku, po troszeczku, sukcesywnie. Co teraz ważne jest, zobacz. O właśnie. Czyli tą uwagę skupiaj na kawałku, trochę na tym, trochę na tym. Przekładaj tą uwagę. I co teraz ważne, zobacz. Super. Bardzo dobrze. Co się dzieje przed nami? Zobacz teraz, co jest ważne.
Hamowanie.
Tak. I odpuść delikatnie. Tylko przy okazji pamiętaj jedną, jedną rzecz, trzeba pamiętać. Że generalnie samochód będzie ci na siłę odjeżdżał w prawo. Tak już te drogi są usytuowane, że droga troszeczkę jest w dół skierowana, żeby woda uciekała do kanalizacji i automatycznie samochód będzie w ten dołek wjeżdżał.
Czyli troszkę dalej.
Czyli tak, cały czas tak o tym myśl.
Okej.
Bo jakbyśmy puścili kierownicę, to samochód nam zjedzie do prawej, bo jak tak jest skonstruowana każda droga, że ona troszeczkę w dół jest.
Rozumiem.
Tak? Pamiętaj o tym, co ci powiedziałem przed chwilką. Tak? I pojedziemy drogą z pierwszeństwem przez dwa skrzyżowania tutaj. Teraz troszeczkę za mocno przesadziłaś. Co będzie ważne teraz? Tak, i puszczamy.
Zahamować.
Już było. Tak, i teraz dalej. Teraz super. Tak. Bardzo ładnie przełożyłaś uwagę. Tak jest. Poradziłaś sobie. Tak. Ale drogą z pierwszeństwem to jest tutaj, przez dwa skrzyżowania. Tam by było w lewo. To, to jest ważne teraz. Tak, to jest ważne. To jest ważne, super. I co teraz? Popraw, popraw, po, skoryguj. I, I skup się dalej na czym to będzie ważne teraz. Troszkę tego, troszkę tego. Tak jest. Teraz, teraz właśnie. Dobrze. Teraz co? Żeby nam jazda zasypia nam. Tak. Dobrze. Dobrze. No. O, widzisz? I tą uwagę przekładasz. Raz to jest ważne, raz to jest ważne. Zgadza się?
Tak.
I wyprzedzaj. I pamiętaj, że ty musisz troszeczkę wcześniej reagować jak inni. Czyli jak widzisz, że on tam skręca, czyli już zaczynasz delikatnie hamować. Nie czekaj na ostatnią chwilę. Będzie ci łatwiej.
No, pojechał.
No i przykład... O! I wyjaśniło się. Tak. Do przodu patrz daleko. Dobrze. Teraz będziemy na skrzyżowaniu. Tam dalej. Teraz skup się, co jest ważne. Co jest ważne teraz?
Nawet zahamować.
Co jest ważne? No tak. Ale nie zatrzymać, tylko wyhamować. Dobrze. Mocniej wyhamować. Teraz w lewo będziemy skręcać. Spróbujmy zrobić skręt w lewo. Dobrze. Co będzie ważne teraz? Na jakiej drodze jesteś?
No, muszę zmienić pas.
Nie zmieniać pas. Dojechać do środka jezdni, bo skręcasz w lewo. Skup się teraz na tym, co jest najważniejsze teraz.
Wolno troszeczkę.
Tak. I gdzie skręcamy w lewo? Tu w lewo. Tak. Dobrze. O właśnie. I co teraz będzie ważne?
Muszę go do...
Tak. Delikatnie, delikatnie. To ten... Dobrze, ale ważne co teraz było? Ręce. Widzisz, bo ci uciekł samochód.
Mhm.
Czyli pomieszały nam się te y, rzeczy, co były najważniejsze teraz. Było kręcenie. Gazu deli- gaz musimy zrobić tak. Z gazem daj łapkę. Z gazem, nie patrz na, na, tu patrzymy do przodu. Gazem to takie delikatne, takie cyk, cyk, delikatne. Nie od razu tak mocno. To jest troszeczkę skonstruowane jak, jak, jak otwieranie drzwi, prawda? Jak klamka.
A tak delikatnie.
Delikatnie trzeba. Obserwujemy, obserwujemy, obserwujemy. Co ważne jest teraz? Co najważniejsze jest teraz?
Nic nie idzie tu.
Kręcenie, kręcenie, tak? I takie delikatne pykanie tym gazem, tak. Miękkie, miękko tak.